Hej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Maciasty, witam was w kolejnym materiale na kanale i wracamy po bardzo długiej przerwie do kontraktów.
Finally, god damn it.
A właściwie dzisiaj niestety lub niestety do jednego kontraktu specjalnego, w którym będziemy próbowali, słuchajcie, trafić albo Oriona, albo M cztery Hellfire w bardzo specjalnym floacie po zero kropka zero sześć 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 sześć.
Lord have mercy.
Także bardzo ciekawy, trochę cursed można powiedzieć float, także będziemy sobie to dzisiaj prowadzić. Będzie to dosyć krótki odcinek, jak mam nadzieję, że takowy wam się spodoba. Tak na przykład kilka, na przykład dla większej ilości skinów. Cóż, po pierwsze znalezienie wszystkich odpowiednich skinów jest bardzo, bardzo ciężkie. Do tego wszystkiego, do przynajmniej do tego jednego kontraktu spędziłem koło pięciu godzin, tak spokojnie szukając, kalkulując wszystkie floaty, żeby wszystko się zgadzało. Tym razem pokażę troszkę inaczej, jak wygląda ten kontrakt, a wygląda on mniej więcej w ten sposób. Czyli dajemy sobie jednego skina z kolekcji Huntsmana, Winter Offensive oraz jednego skina z kolekcji Hydry i mamy, słuchajcie, takie szanse na skin. Jak widzicie, w większości przypadków te floaty są bardzo, znaczy w większości, we wszystkich przypadkach floaty są bardzo ciekawe, nie są to w każdym przypadku floaty zero sześć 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 sześć, jednak mamy inny ciekawy float jak siedem dziewięć dziewięć dziewięć, dziesięć sześć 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 sześć, jednak no my oczywiście będziemy sobie polować najlepiej na Orionka albo na tą M cztery Hellfire. M cztery Hellfire byłaby chyba najlepsza z racji do, że jest to piekło i sześć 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 to też jakoś się ze sobą łączy. Jednakże oczywiście jak trafimy inne skiny, które będą przynosiły jakiś mniej więcej zysk, czyli właściwie wszystko za wyjątkiem P dwieście pięćdziesiąt Mandy, czy też skinów z kolekcji Danger Zone, będzie to fajny profit. Co prawda, jak widzicie, mamy sześćdziesiąt siedem i pół procent w zaokrągleniu na trafienie tego, czego byśmy nie chcieli, czyli tych skinów właśnie z kolekcji Danger Zone. Jednakże w pozostałych zaokrągleniu trzydziestu trzech procent mamy szansę na naprawdę bardzo fajne przedmioty. Możemy sobie też przejść na drugą stronkę i co zobaczyć sobie w ten oto sposób. I tutaj w teorii A W P Redline wychodzi w stanie Minimal Wear i jest ona najlepszym tutaj outcome. I też o czym należy pamiętać, to w niektórych przypadkach, niekoniecznie w tym, ale jeżeli nasz skin ma jakiś float cap, to też tworzenie takowych skinów jest zupełnie inaczej wygląda, bo czasami istnieją skiny, które nie mogą posiadać danego float. I na przykład nie jesteście w stanie stworzyć skina, który będzie posiadał floacik sześćdziesiąt dziewięć, czterysta dwadzieścia jeden, trzysta trzydzieści siedem, bodajże takowego, i jego po prostu nie da się stworzyć, bo jest to fizycznie, matematycznie niemożliwe do stworzenia w C S ie. I tego typu smaczków, słuchajcie, jest kilka, bo na przykład jeżeli sobie zobaczymy na takiego kałaszka Elite Builda, zobaczymy, że w floacie tak naprawdę zero piętnaście takowe nie występuje. Tutaj jestem akurat na stronce C S G O Float, który jest akurat bazą danych wszystkich tak naprawdę skinów, jakie są. Jeżeli sobie zjedziemy troszkę niżej, to zobaczymy zaraz o właśnie w tym miejscu, że mamy tutaj skina Elite Builda w stanie Minimal Wear, który posiada float czternaście dziewięć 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 minus dziewięć i następny będzie w kolejności jest szesnaście zero. Także jak widzicie, piętnastki wykręcić się nie da, więc jest to w pewien sposób glitch, niby nie. Ludzie różnie się tak naprawdę spierają. No i my sobie dzisiaj, słuchajcie, spróbujemy zmanipulować tak tym wszystkim, że stworzymy sobie M cztery albo Oriona, oczywiście będziemy trzymać kciuki, że takowy output tutaj siądzie z właśnie bardzo ciekawym floatem. Czasami, słuchajcie, w kontraktach też jest tak, że musicie odpowiednio ułożyć te przedmioty, żeby osiągnąć ten float, który chcecie. Jednakże w tym wypadku czegoś takiego nie ma, tego, że ja sobie po prostu wrzucę jak leci te przedmioty, jeszcze upewnię się, że są to wszystkie te przedmioty, które chcę wrzucić. Są. No i co? Ready to trade up. Trzymam kciuki, że siądzie M cztery Hellfire albo nawet taki Orion. Będzie naprawdę niezmiernie dobrze. I co? Odliczymy. trzy, dwa, jeden. Pokaż mi M cztery Hellfire.
Wait a minute.
Okej, Sugar Rush. Nie jest to, słuchajcie, najgorszy output, ponieważ jeżeli sprawdzimy sobie float siedem trzy trzy trzy, nie jest to co prawda śmieszny float, jaki chcieliśmy osiągnąć, jednakże jest to float, a raczej skin, który gwarantuje nam profit. Także dzisiaj, słuchajcie, taki krótki odcinek. Jeżeli chcecie, abym w kolejnym materiale zrobił też kontrakt na jakiś właśnie szalony skin z szalonym floatem, dajcie o tym znać w komentarzu lub dajcie znać w komentarzu też, czy chcecie, żebym na przykład zrobił poradnik, jak szukać floatów, jakie floaty dobierać, żeby zdobyć floaty dokładnie tak, jakie chcemy. A teraz, słuchajcie, bardzo dziękuję za uwagę. Byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!